Cześć, witajcie, detailingowy dziadzia. Pakę już otwierałem, nawet dzisiaj jednym produktem działałem. Nie zdążyłem nagrać rozpakowania paczki, więc udajemy, że jest zapakowana. Ja tu przecinam ciach bajera. Nie, ale tak na poważnie. Kolejny prezent od Gratisy, prezent od Kiurlaba. I tutaj mamy produkty do czyszczenia skóry. I do czego zmierzam, już dostałem w testerach. Opisane, że tak powiem, długopisem. Zobaczymy, czy to jest to samo. Już działałem softem i nie pamiętam. Nie pamiętam. A tu jest po literku. Jeju, no z tego to już na pewno będę zupę robił. Super, dziękuję bardzo. Z tego, co zauważyłem, to ten produkt w ogóle nie pachnie. Tak, nic kompletnie. Co jest plusem, podkreślam. Wolę tak, niż jak ma być za dużo tego zapachu, co jest bardzo dużym plusem. Bo jakby nie było, pracując we wnętrzu auta, jeżeli czyści skóry, no to jest ważne, żeby nie było za dużo tego zapachu. I tu mamy bardzo delikatny taki zapach szarego mydełka w strongu. Naprawdę, w tym mocnym. Szarego mydełka. O. A tu tak jakbyśmy nie mieli nic. No i fajnie. No i dobrze. Bardzo łagodny, takie szare mydełko. O, ho, ho, ho. Tutaj ten teren, te naklejki. I słuchaj, dostałem coś takiego. Sprawdź mnie. No dobrze. To będziemy sprawdzać. Wiesz, o co chodzi. I tak zrobimy. Jest już naklejone, więc słabo się to trzyma, widzę. O, tu natłuścimy i w ogóle do natłuszczenia. Jest brudna, no widać to. Ewidentnie widać, że jest brudna, więc ja tu postaram się to przykleić tak, oho, ho, ho. I polecimy pierwsze co właśnie tutaj na tej skórce z dwóch stron. Porównamy sofcika i stronga. To będzie o pierwsze podejście, jak czyści. Później oddzielimy, będzie typowa 50. Super. No dobra, dziękuję bardzo za gratisy. A i od razu powiem, już wiem, że pompki są z tym długim tłokiem. Zajebista sprawa. Fajnie. Super. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Cześć. Kawał butli.
Ej, dziadzia, nie wyluzowałeś się za bardzo.
Nie wiem.
Dziadzia jest, dziadzia.